Piosenka o Kcyni, Tekla Pezacka, część druga. Jak zabawa jest w strzelnicy, już pan gadacz z trąbą leci, graje i wyrzyna oberki z podeżnina. Starszy jejmość z piernikami, z grzanymi kiełbasami wciąż a wciąż zgwizduje i panny zwołuje. Wieczorem pochodem wracały, bengalskimi ogniami żegnały gromady ciekawe, szły do Gdańca na zabawę. Różne były stare mody, dziwuje się każdy młody, gdy w czepkach na rynku szły kobiety, niby w ordynku. Sławne były u nas szwaczki i tych czepców prasowaczki, zasłużone hafciarki kcyńskie, Puzalówne i Łapczyńskie. Były też dwie marszandki, zdolne jak warszawianki, na Poznańskiej Dykierowa, a naprzeciw Wojtkiewiczowa. W końcu miasta, na Grabowie, idziesz, przechodzi cię mrowie, same rozpadliny, górki i doliny. Wesołe były jarmarki, Żydy wołali: kupujta, jaki tanio damy, grunt, że sprzedamy. Są tu u nas dwie cegielnie, a na rozrywki niedzielne przyjechała karuzela, co ludzi rozwesela. Seminarium, klasztor znany przez pątników tak kochany, kcyńskie zabytki stare budzą w nas miłość i wiarę. Choć mała to mieścina, każde serce żywo bić zaczyna, gdy ją wspominamy, po swojemu kochamy. Długo jest tu do śpiewania, ale zakończyć trzeba gadania o górzystej Kcyni, tej pałuckiej ziemi.